Czy kiedykolwiek spojrzałeś swojemu kotu w oczy i zastanawiałeś się, co tak naprawdę dzieje się w jego cichym wszechświecie? Oferujemy mu naszą miłość w formie czułości, stale pełnej miski jedzenia, ciepłego domu. Wierzymy, że nasza troska jest uniwersalnym językiem. Ale co, gdyby niektóre z naszych najczulszych przejawów czułości były dla niego źródłem cichego cierpienia? To nie film o błędach, ale o objawieniach. O tym, jak nauczyć się odczytywać mapy miłości, które rysują w powietrzu, merdaniem ogona, powolnym mruganiem, zanim ciche cierpienie stanie się jedynym językiem, jaki mu pozostał. Akt 1. Myśliwy, który nigdy nie poluje. W każdym kocie domowym, nawet najbardziej potulnym i ospałym, bije serce nieustraszonego myśliwego. Patrzymy na nasze koty śpiące godzinami, wyciągnięte w słońcu i interpretujemy tę ciszę jako szczyt szczęścia i zadowolenia. Wierzymy, że życie bez wysiłku jest życiem idealnym. I nieświadomie pozbawiamy je ich najgłębszego celu – polowania. Karmimy je, chronimy, a robiąc to, przerywamy święty cykl, który definiuje ich naturę – poszukiwanie, ściganie, chwytanie i dopiero potem odpoczynek. Mózg kota jest zaprogramowany do polowania. Brak tego rytuału nie tylko powoduje nudę, ale także zaburza równowagę chemiczną. Bez bodźca, jakim jest pościg, organizm nie uwalnia dopaminy, neuroprzekaźnika nagrody i przyjemności. Zamiast tego zaczyna się kumulować kortyzol, hormon stresu. Ta negatywna kaskada hormonalna objawia się w sposób, który rzadko kojarzymy ze smutkiem. Drapanie mebli, miauczenie bez wyraźnego powodu, a nawet nagła agresja. To nie jest złe zachowanie. To wołanie o pomoc ze strony instynktu. Dla kota terytorium to nie tylko fizyczna przestrzeń domu. To królestwo, które trzeba zrozumieć, patrolować i zdominować. Codzienne polowanie, nawet symulowane zabawką, potwierdza jego kontrolę i kompetencje nad tym królestwem. Pozbawiając kota tej aktywności, nie tylko pozbawiamy go ruchu, ale także podkopujemy jego poczucie tożsamości i bezpieczeństwa. Zaczyna czuć się jak król wygnany do własnego zamku, władca bez funkcji. Apatia, którą widzimy, to nie spokój, to rezygnacja. Zabawa to nie luksus ani hobby. To święta praca twojego kota. 10 minut pogoni za różdżką z piór, 2 razy dziennie, to nie tylko przyjemność. To lekarstwo, które przywraca równowagę jego duszy, język, który mówi mu: wciąż jesteś silny, wciąż jesteś ważny, wciąż jesteś kotem w całej swojej okazałości.
Akt 2. Niewidzialny ciężar uczucia. Miłość w najczystszej postaci pragnie pożywienia. Ale w świecie kotów niezmierzone pożywienie staje się najcięższym z ciężarów. Miska naszego kota staje się zwierciadłem naszej miłości. Pusta miska wywołuje w nas wyrzuty sumienia. Dlatego, z pragnienia ciągłego okazywania uczuć, dbamy o to, by była zawsze pełna. Albo dajemy mu trochę więcej tego smakołyku, który tak uwielbia, interpretując jego uporczywą prośbę jako głód, podczas gdy często jest to po prostu prośba o kontakt lub odzwierciedlenie nudy. Przekładamy miłość na nadmiar jedzenia. Ciało kota to energooszczędna maszyna, odziedziczona po przodkach, którzy nie wiedzieli, kiedy nadejdzie ich kolejny posiłek. Są biologicznie zaprojektowane do oszczędzania energii. W bezpiecznym, ciepłym środowisku domowym ich wydatek kaloryczny jest minimalny. Nadmiar pożywienia, które im oferujemy, nie jest spalany, lecz przekształca się w tłuszcz. Tłuszcz ten nie jest obojętny. Uwalnia substancje zapalne w całym organizmie, powodując przewlekły stan zapalny o niewielkim nasileniu, który po cichu atakuje stawy, serce, trzustkę i nerki. Przyrost masy ciała pozbawia kota wdzięku i głównego narzędzia autoafirmacji – zwinności. Kot z nadwagą waha się, zanim wskoczy na parapet. Czuje wysiłek, wchodząc na sofę. Jego zdolność do eksploracji świata w pionie, niezbędna dla jego bezpieczeństwa i pewności siebie, maleje. Przestaje być zwinnym odkrywcą swojego terytorium i staje się więźniem ciała, które nie reaguje już z tą samą lekkością. Ta utrata mobilności generuje błędne koło bezczynności i dalszego przyrostu masy ciała, co wpływa na jego stan emocjonalny i poczucie własnej wartości. Kontrolowanie porcji jedzenia dla kota nie jest aktem wyrzeczenia, lecz głębokim szacunkiem dla jego natury. Chodzi o przywrócenie mu swobody ruchu, godności sprawnego ciała i obietnicy dłuższego, zdrowszego życia u twego boku. Prawdziwa miłość nie polega na ilości jedzenia w misce, ale na jakości życia, jaką mu zapewniasz. Akt 3. Niewidzialna inwazja zapachów. Kot nie widzi świata, on nim oddycha. Jego węch jest jego kompasem, mapą i fundamentem wewnętrznego spokoju. Aby uczynić nasz dom bardziej przytulnym, wypełniamy go zapachami. Cynamonowymi świecami, lawendowymi dyfuzorami, odświeżaczami powietrza o zapachu sosny, cytrusowymi środkami czystości. Tworzymy symfonię zapachów, która dla naszego ograniczonego węchu oznacza czystość i komfort. Nie wyobrażamy sobie, że dla naszego kota ta sama symfonia jest ogłuszającym atakiem chemicznym, formą zanieczyszczenia sensorycznego. Zmysł węchu kota jest co najmniej 14 razy silniejszy niż nasz. Tam, gdzie my wyczuwamy przyjemną nutę lawiny, kot wyczuwa lawinę lotnych związków chemicznych.
W przeciwieństwie do człowieka, wątroba kota nie posiada enzymów niezbędnych do efektywnego metabolizowania wielu z tych substancji, zwłaszcza tych zawartych w olejkach eterycznych. Wdychane cząsteczki te zmuszają organizm do nadmiernej pracy, aby je wyeliminować, przeciążając ważne narządy i powodując subtelne podrażnienia. Kichanie, łzawienie oczu lub kompulsywne lizanie mogą być oznakami toksycznego działania powietrza. Zapach jest znakiem bezpieczeństwa. Twój kot rozpoznaje ciebie, inne zwierzęta w domu i każdy zakątek swojego terytorium po zapachu. Wprowadzając silne, sztuczne zapachy, w zasadzie zacieramy te znaki. To tak, jakby nagle ściany twojego domu straciły kolor, a twarze twojej rodziny stały się nierozpoznawalne. To węchowe zamieszanie wywołuje stan głębokiego niepokoju. Kot traci swoją północ, mapę bezpieczeństwa. Czuje się jak obcy we własnym domu, a ta niepewność jest jednym z głównych czynników wywołujących u kotów stres. Prawdziwym zapachem bezpiecznego domu dla kota jest brak sztucznych zapachów. To neutralny zapach czystości, znajomy zapach poduszki na kanapie. Ochrona jego węchowego wszechświata poprzez wybór produktów bezzapachowych i zapewnienie dobrej wentylacji to jedno z najgłębszych wyznań miłości, jakie można złożyć. To ciche mówienie, to miejsce jest twoje. Tutaj jesteś bezpieczny. Akt numer 4. Szepty spokojnej wody. Pragnienie kota jest cichym echem jego pustynnych przodków, instynktem tak subtelnym, że może stać się niewidzialnym niebezpieczeństwem. Dbamy o to, aby miska z wodą była zawsze czysta i pełna, zazwyczaj tuż obok miski z jedzeniem. Widzimy, że woda jest tam, łatwo dostępna i zakładamy, że nasza część już wykonana. Nie rozumiemy, dlaczego kot uparcie pije z kapiącego kranu, zapomnianej szklanki na stole czy wody z prysznica. Uważamy to za dziwactwo, kaprys, a nie istotny objaw jego biologii. Kousi instynkt podejrzliwie odnosi się do stojącej wody. W naturze stojąca woda jest siedliskiem bakterii i stanowi zagrożenie dla zdrowia. Z kolei bieżąca woda jest synonimem świeżości i bezpieczeństwa. Ten instynkt przodków jest tak silny, że wiele kotów po prostu nie pije z miski odpowiedniej ilości wody. Sytuacja pogarsza się w pomieszczeniach z grzejnikami lub klimatyzatorami, które wysuszają powietrze i usuwają wilgoć z organizmu zwierzęcia poprzez oddychanie i skórę. Przewlekłe odwodnienie to cicha epidemia, przeciążająca nerki i będąca jedną z głównych przyczyn chorób nerek u starszych kotów. Lekko odwodniony kot staje się bardziej ospały. Jego sierść traci blask. Wydaje się po prostu bardziej leniwy.
W rzeczywistości jego organizm znajduje się w stanie ciągłej oszczędności zasobów, walcząc o utrzymanie funkcji życiowych przy niedostatecznej podaży płynów. To ciągłe uczucie złego samopoczucia wpływa na jego nastrój, chęć do zabawy i interakcję. Nie wie, jak dać nam znać, że jest spragniony. Jego ciało po prostu zaczyna zwalniać, powoli zanikać. Ustawianie miski z wodą z dala od jedzenia, gdzie zapach jedzenia nie zanieczyści jej, oraz korzystanie z poidełka z bieżącą wodą to gesty, które bezpośrednio przemawiają do tego pierwotnego instynktu. Oferowanie kotu wody to nie tylko napełnienie miski. To uhonorowanie jego pustynnego dziedzictwa. To zrozumienie, że ruch i szum wody to nieodparte zaproszenie. Źródło wody to nie luksus, to most do przetrwania, gest, który nawadnia nie tylko ciało, ale także duszę przodków, która w nim żyje. Akt numer 5. Poszukiwanie idealnego sanktuarium. Sen kota to nie tylko odpoczynek. To rytuał wrażliwości, a miejsce, w którym śpi, jest jego najświętszą świątynią. Widzimy naszego kota śpiącego w najbardziej nietypowych miejscach. Zwiniętego w kłębek przy zimnej szparze w drzwiach, wyciągniętego na zimnej podłodze w kuchni latem, a zimą niebezpiecznie blisko grzejnika. Uważamy te widoki za urocze, dowód ich zdolności adaptacyjnych. Nie zdajemy sobie sprawy, że to nieustanne poszukiwanie miejsca do spania często jest oznaką dyskomfortu, a nie zadowolenia. Ciało kota jest niezwykle wrażliwe na wahania temperatury. Gdy leży na bardzo zimnej powierzchni, jego mięśnie kurczą się, aby utrzymać ciepło ciała, uniemożliwiając głęboki relaks niezbędny do regenerującego snu. Jeśli powierzchnia jest zbyt gorąca, na przykład urządzenie elektroniczne lub grzejnik, nadmierne ciepło podrażnia skórę, wysusza sierść, a nawet może spowodować drobne oparzenia. W obu przypadkach głęboki sen, niezbędny do regulacji układu odpornościowego i równowagi emocjonalnej, zostaje przerwany. Kot, który nie może znaleźć bezpiecznego, termicznie neutralnego miejsca do spania, żyje w stanie subtelnej i ciągłej gotowości. Ciągle zmienia miejsca, wydaje się niespokojny nawet podczas snu i może stać się bardziej drażliwy i reaktywny w godzinach czuwania. Sanktuarium powinno być miejscem całkowitego oddania i zaufania. Gdy takiego miejsca brakuje lub jest niewystarczające, cały świat staje się nieco mniej bezpieczny. Potrzebuje schronienia położonego wysoko, z dala od przeciągów i miękkiego, ale nie za blisko źródeł ekstremalnego ciepła lub zimna. Stworzenie idealnej przestrzeni do odpoczynku dla kota jest jak budowanie dla niego małych ołtarzy bezpieczeństwa. Miękki kocyk na wysokiej półce, przytulne legowisko z dala od zimnej podłogi to nie tylko meble. To obietnica. Obietnica, że w tej niewielkiej przestrzeni kot może całkowicie odpuścić, oddać się snu i nabrać sił, wiedząc, że pomyślałeś o każdym szczególe jego dobrego samopoczucia. Akt numer 6. Zniszczona mapa bezpieczeństwa.
Rutyna nie oznacza dla kota monotonii. To architektura jego spokoju, przewidywalność, która pozwala mu rozkwitać. Żyjemy dynamicznie. Przestawiamy meble, aby odświeżyć otoczenie. Przyjmujemy gości, urządzamy imprezy, słuchamy głośnej muzyki. Dzieci biegają po domu. Dla nas to radość życia. Dla kota każda z tych niezapowiedzianych zmian to trzęsienie ziemi, które wstrząsa fundamentami jego świata. Interpretujemy jego ukrywanie się jako nieśmiałość lub aspołeczność, nie zdając sobie sprawy, że to reakcja paniczna. Mózg kota mapuje swoje terytorium za pomocą zmysłów. Kot dokładnie wie, o której godzinie słońce pada na okno, jaki jest odgłos jego kroków, gdy się budzi, o której godzinie podawane jest jedzenie. Ta przewidywalność tworzy środowisko niskiego zagrożenia, pozwalając jego układowi nerwowemu zachować spokój. Kiedy pojawiają się goście, przynosząc dziwne zapachy, głośne głosy i nieprzewidywalne ruchy, mapa bezpieczeństwa kota ulega zniszczeniu. Mózg kota przechodzi w tryb przetrwania, zalewając organizm adrenaliną. Chowanie się pod łóżkiem nie jest wyborem, lecz biologicznym przymusem znalezienia jedynego bezpiecznego miejsca na terytorium, które stało się wrogie i nierozpoznawalne. Utrata kontroli nad własnym otoczeniem to jedno z najbardziej stresujących doświadczeń dla kota. Nie rozumie on pojęcia tymczasowej wizyty. Dla niego jego azyl został najechany przez nieprzewidywalne olbrzymy. Odmowa jedzenia, zaprzestanie korzystania z kuwety czy chowanie się przez kilka dni nie są aktami buntu. To objawy załamania się systemu bezpieczeństwa zwierzęcia. Czuje się bezsilny i przerażony. Szanowanie kociej potrzeby rutyny to najcichszy i najgłębszy sposób, by powiedzieć kocham cię. W czasach zmian i chaosu zapewnienie pokoju paniki, cichego pomieszczenia z legowiskiem, wodą, jedzeniem i kuwetą, do którego nikt nie wchodzi, nie oznacza izolowania kota. To oferowanie mu ambasady pokoju pośród wojny, przypomnienia, że bez względu na to, jak chaotyczny stanie się świat, zawsze będzie miał bezpieczne miejsce, w którym będzie mógł być sobą. Akt numer 7. Samotność niezrozumianej ciszy. Największą tragedią w życiu kota domowego nie jest brak miłości, lecz miłość, która nie potrafi usłyszeć jego milczenia. Projektujemy nasze potrzeby emocjonalne na koty. Chcemy je przytulać, gdy ich potrzebujemy, bawić się z nimi, gdy się nudzimy i oczekujemy, że zawsze będą gotowe na nasze pieszczoty. Wymuszamy interakcję, bierzemy na ręce kota, który wyraźnie chce dystansu i ignorujemy subtelne oznaki dyskomfortu. Uszy postawione do tyłu, merdający ogon, sztywniejące ciało. Mylimy tolerancję z przyjemnością, a nasza potrzeba dawania miłości przeważa nad ich potrzebą szacunku dla przestrzeni. Koty to istoty świadome zgody.
Dla nich interakcja to delikatny taniec inicjacji i przyzwolenia. Kiedy ignorujemy ich sygnały i wymuszamy kontakt fizyczny, aktywujemy ich system obronny. Dotyk, który powinien uspokajać, staje się zagrożeniem, a ich mózg rejestruje tę interakcję jako negatywną. Z czasem ta powtarzalność może prowadzić do stanu, który eksperci nazywają wyuczoną bezradnością, w którym kot po prostu przestaje sygnalizować swój dyskomfort, godząc się na uczucie, które go stresuje. Staje się apatyczny, zdystansowany, a my, w naszej ignorancji, myślimy, że stał się po prostu spokojnym lub niezależnym kotem. Za każdym razem, gdy ignorujemy ciche nie naszego kota, tworzymy małą rysę na jego zaufaniu. Uczy się, że jego mowa ciała nie ma wartości, a jego granice nie są szanowane. To poczucie bycia niesłyszanym jest głęboko izolujące. Więź między wami, która powinna być źródłem wzajemnego bezpieczeństwa, zostaje naznaczona subtelnym lękiem. Kot może nawet nadal mruczeć na twoich kolanach, co może być również mechanizmem uspokajającym, podczas gdy w środku jego układ nerwowy jest w stanie wysokiej gotowości. Uczyć się kochać kota to uczyć się sztuki czekania. Chodzi o to, by wyciągnąć rękę i czekać, aż się o ciebie otrze. Chodzi o to, by usiąść w ciszy i pozwolić mu wybrać, czy chce się zbliżyć. Najgłębsza miłość to nie ta, która się narzuca, ale taka, która tworzy tak bezpieczną przestrzeń, że druga osoba czuje się swobodnie, wchodząc do niej z własnej woli. To właśnie w tym szacunku dla ciszy i przestrzeni dokonuje się prawdziwa komunia. Ostatecznie, opieka nad kotem to nie tyle działanie, co bycie. Bycie cierpliwym obserwatorem. Bycie strażnikiem rutyny. Bycie opiekunem sensorycznie spokojnego otoczenia. To zrozumienie, że miłości nie mierzy się wielkimi gestami, ale niezliczoną ilością drobnych aktów szacunku. To nauka mówienia najsubtelniejszym ze wszystkich języków, językiem ciszy, obecności i percepcji. Wkraczają w nasze życie nie jako dobra materialne, lecz jako mistrzowie zen przebrani za futrzane ciała, ucząc nas uważności, doceniania stałości i odnajdywania radości w prostocie promienia słońca. Wymagają od nas niewiele, ale oferują nam klucz do wszechświata spokoju, jeśli tylko będziemy na tyle mądrzy, by go przyjąć. Spójrz teraz na swojego kota. Wyjrzyj poza piękno, poza słodkość. Dostrzeż prastarą duszę, która ufa, że będziesz jej kotwicą w świecie, który dla niej jest zawsze w ruchu. Każdy kot pisze pamiętnik życia, które z tobą dzieli, a największym aktem miłości jest nauczenie się czytania jego stron.